Cześć kochani, po dwóch tygodniach przerwy wracamy do Was ze zdwojoną mocą. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was do Parku Narodowego Donana. Cel to zobaczyć jak najwięcej dzikich zwierząt i nie dać się zjeść rysiowi iberyjskiemu. Czy to się uda, dowiecie się już wkrótce. Na zdrówko jeśli coś pijesz, smacznego jeśli coś konsumujesz. Lecimy z nowym odcinkiem. Do wafla. Cześć kochani, witamy Was serdecznie w nowym odcinku. Właśnie znajdujemy się koło małej miejscowości Matalascañas. Jest to kurort turystyczny tuż nad Oceanem Atlantyckim, koło którego znajduje się również Donana National Park, czyli Park Narodowy Donana, który właśnie dzisiaj będziemy eksplorować. Plan na dzisiaj jest spotkać jakieś ptactwo. Mam nadzieję w mojej głowie, że uda spotkać się flamingi. Zobaczymy, czy to jest możliwe. Wybieramy się nad pewną lagunę, gdzie podobno są flamingi. Co prawda opinii jest bardzo dużo. Słyszałem, że ta laguna wysycha i nie ma tam nic. Mamy do przejścia mnóstwo kilometrów dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że dotrzymacie mi towarzystwa i że wyprawa nasza zakończy się sukcesem. Po drodze oczywiście opowiem wam bardzo dużo ciekawostek na temat parku, bo jest to bardzo interesujące miejsce. Troszkę dzisiaj wieje, mam nadzieję, że będzie słychać dobrze, ale przynajmniej nie pada. Przed sobą mam Ocean Atlantycki i tuż przy nim i przy jego plaży znajduje się wejście do parku. Właśnie tam zmierzamy, zaraz wam pokażę, jaki jest Ocean Atlantycki. No trochę dzisiaj wzburzony, ale nie pada. A tutaj mamy dom pana rybaka. Mieszka tutaj na full time, bo go widziałem już parę razy. Codziennie wisi tu pranie, nie tylko do nurkowania, ale też normalne, takie regularne. Także obstawiam, że pan sobie tutaj żyje, pracuje łowiąc ryby, ale lokalizację ma nieziemską. To jest wejście na plażę.
Park Donana znajduje się w południowo-zachodniej Andaluzji. Razem z parkiem naturalnym o tej samej nazwie zajmuje aż sto tysięcy hektarów. Są tutaj podmokłe tereny, lasy piniowe, ruchome wydmy, po których właśnie dzisiaj będziemy najwięcej spacerować. I przez swoją lokalizację jest to idealne miejsce dla ptaków wędrownych.
Będziemy głównie dzisiaj podróżować wydmami i właśnie tymi drewnianymi ścieżkami.
Nikogo praktycznie nie spotykam na mojej drodze, wszyscy idą normalnymi ścieżkami. Ja sobie wymyśliłem skrót. Nie chciało mi się iść naokoło, bo Google mi pokazywało, że muszę przejść piętnaście kilometrów. Wydaje mi się, że powinienem dojść do tej laguny. Trzymajcie kciuki. Bardzo długo to miejsce było ulubionym miejscem hiszpańskich elit. Przyjeżdżali tu głównie na polowania i to tak właściwie od imienia jednej z nich, Ana Gomez de Silva i hiszpańskiego grzecznościowego przedrostka pani, powstała nazwa Parku Narodowego Don Ana. Tadam! Także możecie się zastanawiać, jak z obszaru ulubionego przez hiszpańskie elity do kłusownictwa Donana Park stał się mekką dla ptaków i dla zwierząt zagrożonych. Przyczynił się do tego hiszpański naukowiec Antonio Valverde, który przekonał ówczesne elity, że to miejsce ma niezwykłe znaczenie dla całej Hiszpanii i za jego namowami obszar ten w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku stał się parkiem narodowym, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku został wpisany na światową listę dziedzictwa UNESCO. A skoro jesteśmy przy gatunkach zagrożonych wyginięciu, symbolem tego parku i właśnie takiego zwierzęcia jest ryś iberyjski, który zamieszkuje te tereny. Jest ich niestety tylko tutaj sześćset sztuk i zabijane one były masowo na futra. Hiszpańska elita upodobała sobie ich futra, a że jest to bardzo waleczne zwierzę, ciężko było znaleźć rysia, który po prostu nie ma żadnej blizny na futrze. A futra z blizną nie nadawały się już do niczego, także musieli zabijać je masowo i tworzyć zachcianki dla hiszpańskich elit. Kolejnymi zwierzętami, które tutaj zamieszkują i są też pod ochroną, jest żółw maurytański i orzeł iberyjski.
Donana National Park można zwiedzić na parę sposobów. Pieszo, jak biedacy, czyli tak jak ja. Również można go zwiedzić na koniach oraz można je zwiedzić takimi autobusami cztery na cztery, które cię wiozą od punktu do punktu w tym parku narodowym. Patrzyliśmy na cenę, bo myśleliśmy o takiej opcji. Niestety znaleźliśmy opcję na wycieczkę jednodniową za trzysta dziewiętnaście dolarów. Horrendalna cena, na pewno można znaleźć to taniej. No to pierwsze zwierzę za nami, właśnie gdzieś tam przebiegł mi lis. Tak mi się wydaje, że to był lis. Spróbuję go gdzieś tu jeszcze znaleźć. Albo coś... Łasica może? Nie wiem. Włochate z ogonem, troszkę na lisa za małe. Podoba mi się! Cały czas ślady zwierząt. Calutki czas. Jedne świeże, troszkę drugie starsze. Nie mam pojęcia jakich to zwierząt, ale chciałbym, żeby jednym z nich był ryś iberyjski i pokazał się mi. Naprawdę by było fajnie. O, widzicie. Nowiuszkie ślady zwierząt. Ciekawe. Jeszcze wam nie mówiłem, nie wspominałem. Oj, oj, oj. Co jest najgorsze w tym parku? Komary i kleszcze. Kurde, nie wiem, czy ja tu przejdę. Troszkę zaczynam wątpić w spryt mojego pomysłu. Jestem coraz bliżej, ale jest coraz bardziej zarośnięte. No nie wiem, na razie się da przejść. Ciężko mi było znaleźć tutaj drogę. Udało się. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Widzicie? To widziałem wcześniej. Spróbujemy do tego podejść. Mamy lisa. Ciekawe.
Co teraz? Ja się boję. A ciekawe, czy on się boi. Cik. Siema. Cały czas czuję się obserwowany. Obserwują mnie zwierzęta i tylko czekają na mój błąd. Dobrze, że jest środek dnia i większość drapieżników poluje w nocy. Na szczęście wyszliśmy z krzaków, bo one były takie średnie. Teraz idziemy, powiedzmy, taką drogą, która teoretycznie powinna nas zaprowadzić do samej laguny. A czy tak będzie, to nigdy nie wiadomo. Im dalej odchodzę od oceanu, tym więcej drzew. Są to te sosny piniowe i naprawdę zaczyna ich tutaj bardzo być dużo. Mam nadzieję, że nie zablokują mi drogi. I mam nadzieję też, że się nie zgubię, bo coraz dziwniej tu jest. A jakby mnie na przykład ryś zaatakował? Żartuję. Ale jest troszkę więcej cienia. Coraz więcej lasu. Zobaczymy, co przyniosą następne kilometry. Widzę wodę! Widzę wodę! Teraz chwila prawdy. Troszkę sobie tutaj zetnę, bo już mi się nie chce iść naokoło. Trzymajcie kciuki, żeby tam były te piękne różowe ptaszki. Zbliżamy się do jeziorka i mam dla was genialną wiadomość. Są flamingi. Przynajmniej tak mi się wydaje. Widzę bardzo dużo ptactwa i obstawiam, że to są flamingi. Co za dzień, normalnie co za dzień. Pierwszy raz będę widział flamingi w naturalnym środowisku. Wow. Jestem zajarany jak dziecko, kurczę. Oby to były flamingi. Troszkę białe są, ale mam nadzieję, nie, to będą flamingi. Zaraz wam pokażę.
Wszędzie flamingi. Wow. Ale sztos. Jakby tu podejść do nich? Ja spróbuję to obejść jakoś i zaczaić się na lepszą miejscówkę. Ale jestem zajarany na maksa. Ale jestem zajarany na maksa, ornitolog taki ze mnie. Co podchodzę, to od razu jest zrywka, lotka. Jest ich tutaj naprawdę, nie wiem, z pięćset, może z sześćset sztuk. Czytałem o tym miejscu, bardzo dobry okres na flamingi jest tutaj właśnie od lutego do kwietnia. Ale najlepszym okresem jest w połowie maja, gdzie przychodzą tutaj małe flamingi i można je jeszcze spotkać tutaj bialutkie. Flamingi rodzą się białe, z czasem dostają tej różowej barwy od pożywienia, jakie spożywają pod wodą. Flamingom dajemy spokój, nie chcą być na YouTube. W Parku Narodowym Donana możemy spotkać trzysta gatunków ptaków, między innymi marmurkę, sterniczkę, błyskę czubowatą, sójkę iberyjską i podgorzałkę. A z roślin możemy tu spotkać czystka ladanowego, czystka montpellijskiego, pistację kleistą, rozmaryn, dąb korkowy i sosnę pinię. No troszkę mi przykro, że flamingi nie chciały się ze mną zaprzyjaźnić. I tak jestem bardzo zadowolony, że udało mi się je spotkać w naturalnym środowisku. Strasznie wieje, powoli będziemy wracać. Zwiedzanie Donana Park na dzisiaj wydaje mi się, że zakończyliśmy. Jutro wybierzemy się w bardziej historyczne miejsce. Pokażę wam wieżę, ocean, plażę i różne różności. Na razie! Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnym dniu eksplorowania Donana National Park. Troszkę jestem zmasakrowany po wczorajszym spacerze po wydmach, jednak zakwasy są odczuwalne. Także dzisiaj na relaksie pójdziemy sobie nad ocean, pochodzimy po plaży, może dojdziemy do wieży, która kiedyś była częścią fortyfikacji wojennej. Pogoda jest w miarę solidna, niestety dalej wieje wiatr, no ale co poradzić, takie uroki mieszkania nad oceanem. Chodźcie ze mną.
Strasznie wieje. Nie wiem, czy coś z tego nagrywania dzisiaj będzie, bo <laughs> głowę chcę urwać. Normalnie co postawię gdzieś, aparat to się przewraca, czapeczka lata w powietrzu. Jak sami widzieliście, fale są naprawdę spore. Pewnie aparat tego nie oddaje, ale jest przewietrznie. Plaża jest ogromna. Ja wiem, że mamy do czynienia z odpływem i tak naprawdę poziom wody jest zdecydowanie wyższy. Właśnie zbliżamy się do kolejnych domków panów rybaków, którzy tutaj mieszkają. Pokażę wam, jak to wygląda, a zaraz wam zrobię przebitkę na plażę. Te domki rybackie akurat są puste, ale są idealnym schronieniem przed wiatrem. Wieje tutaj zdecydowanie mniej. Dzisiaj jest Meksyk. Nie spodziewałem się takiego czegoś. A dobrze, że wam wszystkie ciekawostki o parku Donana powiedziałem wczoraj i dzisiaj głównie będziemy gadać pierdoły, bo wydaje mi się, żeby to było niemożliwe, żeby to dobrze nagrać. Zaraz rozejrzymy się po tych domkach, idziemy dalej. Jak będzie tak dalej wiało, to się schowamy za wydmy. Miejmy nadzieję, że zaraz ustanie. Chodźcie. Fajne te rybackie domki, troszkę zaniedbane, przez to robią taki niesamowity klimat. I jest huśtawka, i jakieś motywy chrześcijańskie. Zapomniałem wam dodać, że tutaj plaże wokół Donana National Park jest to dalej Costa de la Luz, czyli wybrzeże takie same jak w Tarifie. Przez to ta plaża jest taka biała, piaseczek sypki, którym właśnie cały czas dostaję w twarz. Przegrałem z żywiołem. Naprawdę przegrałem. Chciałem was zabrać na wieżę, bo jest tutaj taka część fortyfikacji wojennej, ale dziewięć kilometrów plażą w takich warunkach nie należy do najprzyjemniejszych. Zaraz pomyślę, jak mógłbym wam to wynagrodzić. Na pewno odpalimy tu drona, nie polatamy za wysoko, bo niestety wiatr jest przeokrutny, ale jakieś niskie loty. Dzisiaj niestety opuszczamy to miejsce. Jedziemy do Portugalii, są tam piękne klify, piękne plaże i praktycznie wszędzie można latać dronem, także nie mogę się już doczekać. Donana Park jest świetnym miejscem, jest tu co robić. Jeżeli macie jakieś pomysły, jak ulepszyć nasz kanał, co poprawić, co wam się nie podoba. Piszcie w komentarzach, staniemy na głowie, żeby po prostu zrobić ten kanał jak najlepszy. My tymczasem odpalimy drona i polatamy. Co nie?
No, rozwaliłem drona. Na szczęście tylko jedno ramię. Postaram się je skleić, ale jestem niezadowolony. Chwała Bogu, że go znalazłem. Kurde. Ja to jestem debil normalnie, no debil. Nie wiem, gdzie jestem. Nie mam pojęcia. Masakra, co ja zrobiłem w ogóle? Poleciałem dronem. Już nawet pomijając fakt, że tutaj nie powinienem nawet go odpalać. Stwierdziłem, a pokażę wam taki niski szocik taki. Nie dałem rady nim wrócić. Tak wiało, że co ja leciałem, żeby do mnie wracał, to on się oddalał. Później straciłem kontrolę nad nim. Myślałem, że jak jestem za wydmą, to nie będzie wiało. No debil jestem, no debil. Dobrze, że go znalazłem przynajmniej. Leżał, czekał ładnie. Myślałem, że sobie wylądował sam. Mówię, kurde, buziaczki dostawał ode mnie. Kurde. Mm. Dobra, nic. Zbieramy się, idziemy do auta. Koniec nagrywania. Widzimy się w aucie. Siema.
Siema. Jak tam ci poszło?
Roz drona.
Naprawdę?
No.
Bardzo?
Urwało się jeden ramię. Pękło. Ale to, to może mam nadzieję, że
Ale to ramy może można wymienić.
skleić chyba będzie można. No i jak widzicie, tu jest problem. To ramię mi tu pękło. Chwała Bogu, że to tylko tyle, bo naprawdę aż myślałem, że go nie znajdę. Pojedziemy po klej, skleimy. Mawiczku będziesz jeszcze latał.